Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z BackPack Battles. E, Plan jest dzisiaj dosyć prosty, ale też ciekawy, bo chcę zagrać na te Strong Demonic Flask e, z połączeniem ze Strong Pestilence e, Flask, więc czy tam Pes... Pestilence? Flask? Nie wiem, jak to się czyta dokładnie, to jest chyba mało istotne. No i oczywiście zagramy z Deathscythe'em do tego dodatkowo. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Yy, I tyle no. To mieczyk, pyk, pyk. Dorzucimy sobie tak. Mm, I co jeszcze? No tu nic ciekawego, jeszcze rolka jakaś. O, no i banan wleciał. Banan przyjemny, tak samo to sobie zarezerwujemy, to się też przyda. I lecimy od razu do przodu. Wydaje mi się, że mieczyk plus yy, ten, plus miotu- miotełka będą dosyć solidne w early game, powinniśmy w teorii to wygrać. No tutaj na pewno wygramy, no bo on ma tylko i wyłącznie Wooden Sworda. A my mamy i Wooden Sworda, i tego Bruma, i jeszcze dodatkowo przecież mamy yy, te. Mamy Poisona, którego generujemy, prawda? Więc to jest no, dosyć, dosyć silne. U! Elegancko. Bardzo mocna rzecz na start. Fajnie. To sobie to zarezerwujemy, tak samo bananka i tyle. I lecimy dalej. Lecimy, nie śpimy od razu. Okej, on tutaj ma łopatę. I ta łopata może zadawać sporo obrażeń, patrząc na to, że ma jeszcze spajki. O, będzie close. O, udało się. Wow. Bardzo dobrze. Wyjątkowo dobrze. Się wydaje, że za dobrze czasami. Nie, no nie mogę inaczej lepiej zrobić. Tak naprawdę to jest już tyle co z tej rundy. Yy, Dwa bananki, broom, wooden ten. To połączone od razu łączymy. Wydaje mi się, że to ma sens. Yy, bo no to długo, długo będzie trwało aż ten ten. A też ten mushroomek nam się będzie stakował. Więc lepiej od razu nałożyć pełną porcję. O, dokładnie tak. Teraz pytanko. Ja to mogę jakoś lepiej zrobić. A, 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 a. Bo to jednorazowo tylko nakłada, to nie ma sensu. Można zrobić tak i to go, to, w sensie ten, tą potkę dać tutaj. Oczywiście bierzemy yy, kolejnego mushrooma, bo to nam się przyda na pewno. Chyba sobie odpuszczę to. Dorzucę sobie od razu tak samo leatherbaga. Yy, Health Potiona chyba też wezmę, bo ze względu na to, że my będziemy mieć dużo tych potek, to to się też będzie fajnie kombiło. Chyba spoko opcja. On tutaj ma bardzo mocny start w ogóle. Niesamowicie mocny start ma chłop.
Chociaż my też mamy mocne, bo my dziewięć zadajemy. No właśnie. No ta potka dużo zrobiła na start. Okej, no jest potka, także zrobimy pyk i pyk. Mm, zastanawiam się, czy sobie dorzucić tutaj garliczka i tyle. Ten garlic co daje? Daje trzy ten. Chociaż jeden zawsze warto mieć tak naprawdę. O, to sobie, to sobie możemy też dokupić, to sobie zarezerwujemy, bo nie mamy miejsca i lecimy dalej. Tutaj nie ma co się zastanawiać, tutaj szybko lecimy do przodu. I tyle. Okej. On tu jest mocny, bo ta patelnia w early game bardzo dużo bije ze względu na to, że on wszędzie ma ten, ale chociaż strasznie słabo to postawił. Więc go skarcimy mocno za to. No nie powinien tak kłaść, powinien zmaksymalizować po prostu obrażenia z patelni. A to tak położył, jakby nie wiem co. Znaczy no wiem, no liczył na to, że będzie git po prostu i tyle. Okej, mamy tak. Możemy dorzucić kolejny plecak. Wydaje mi się, że póki co jesteśmy silni, możemy się skupić na tym, żeby, yy, żeby sobie lecieć do przodu, gdzieś tam wzmacniać się, upgrade'ować rzeczy. Mamy fajną regenerację włożoną. Nam ta potka też wskoczy za chwilę. Mamy jedenaście poisona. Chociaż będzie close. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No i, i elegancko, super. W ogóle pięć, pięć colda w, w, tym, w tym momencie, gdzie to jest początek tak naprawdę gry, to jest bardzo dużo, no ale mu ładnie te szafirki wleciało. Jeden szafirek ulepszony, drugi szafirek. No to jest dosyć solidny, solidny buildzik. Nie powiem, że nie. Uuu, tu aż się prosi. Tu aż się prosi, tak samo to wziąć. Tego leather armora ulepszyć. Mogę jedną rolkę zrobić sympat... O, no i super. Tu już nic więcej nie potrzebujemy póki co. To musimy skipnąć, bo mamy bardzo fajne itemy w sklepie. Ten leather armor jest dosyć solidny tak naprawdę, żeby troszeczkę jakby przeczekać przeciwnika. Okej, on więcej poisona nakłada, wow. Ciekawa rzecz. Jak to się stało? A, bo ten Gubert po prostu tak nakładał mocno te poisony. Okej. Tutaj sobie możemy dorzucić tak samo Nocturnal Log Lifter. Jakkolwiek by to nie brzmiało. Co? No dorzucimy sobie oczywiście Potion Belta, no bo chcemy mieć to ulepszone na maksa. Tak samo sobie połączymy ten Vampiric. Corrupted Crystal tak samo będziemy chcieli ze względu właśnie na to, żeby ulepszyć Demonic Flaska. To będzie bardzo dobre. I nie wiem, czy tego kapa nie wziąć też. Zarezerwujemy sobie go, póki co możemy lecieć dalej. I tyle, bez jakiegoś tam zbędnego przedłużenia. Nie wiem, czy bym odwrotnie nie chciał nawet, żeby mieć tą regenerację. W sensie te, te potki moje. Zobaczymy. Póki co to tutaj wygląda na winka.
Chociaż my tego Poisona za dużo nie nakładamy. On się healuje i ściąga tego Poisona dosyć mocno. No ale chyba powinno być ok, prawda? Jest ok, dobra. Gituwa. I o, jest Skycik. Tak dosyć powiem wam szybciutko. No to weźmiemy tego Skyta, to nie, nie ma co nawet się zastanawiać. Sprzedajemy oczywiście Bruma. Dorzucamy sobie tutaj Skyta. Mm, mm, mm. Możemy zrobić coś takiego. Pyk, pyk. Mm, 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 mm. Sekundę. Zróbmy tak. Coś takiego. Bo tu chcę dorzucić kolejnego tego Potion Belta, żeby nam się to jeszcze bardziej kombiło. Nie wiem, czy ja nie chcę nawet tego torcha wyrzucić, szczerze mówiąc. Mm, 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 mm. Tak szczerze mówiąc, no bo to zadaje nam mało, a ten Death Scythe jest o wiele lepszy. Ja bym to sprzedał. I sekundę, i teraz się zastanówmy. Na pewno byśmy chcieli... Okej, dobra, to możemy zrobić tak. Póki co. Tak i tak. A nie, nawet nie musimy, bo możemy zrobić też tak. No ale dobra, bo tak mamy miejsce tutaj, żeby nam się wszystkie aktywowały. To sobie przekładamy tutaj. No i chyba tak to wygląda. Naj, naj, najsensowniej będzie. Moglibyśmy zrobić też tak. Ale póki co nie możemy, więc lecimy. Dobra. Jest okej. W teorii powinno być dobrze. W praktyce zobaczymy oczywiście, bo to jest... Różnie bywa, prawda? Dobra, no już pota wypita dosyć solidnie. Na razie mamy dużo bloka. Mamy też bardzo dobry wampirizm. Cały czas sobie bloka nakładamy tym Vampiric Armorem. Poison jest też stakowany ładnie. Kurczę, no rewelacyjnie to wygląda, powiem wam. Póki co oczywiście. Zobaczymy, jak będą itemki dalej dochodzić nam. Czy w ogóle będą. Crowna nie potrzebujemy. Możemy sobie ten Crab Crystal dorzucić. Tak samo czopkę, czemu nie? Ciopka będzie spoko. I szukamy chyba. Szukamy, szukamy potek. Jest belt, więc super. Ja sobie go rezerwuję. Tak samo sobie rezerwuję Fly Al, Al, Agaric. <laughs> Czy jakkolwiek możecie napisać, jak się to czyta. Nigdy się nie nauczę, szczerze mówiąc. Ale dobra, zobaczmy. siedemdziesiąt sześć bloka. On tutaj, wow, on ma Falcon Blade'a, Mantrisa, Corrupted Daggera i to wszystko jest... Kurczę, to jest giga solidnie wyglądający build. Ale no on nie ma jak ściągać Poisona, więc on tutaj chyba nie ma żadnej opcji.
Na ogranie nas. Póki co. No, bez szans. Znaczy nie no, no szansę miał, ale musi sobie dorzucić jakiegoś ten, resista na Poisona. Bo jak będzie trafiał na buildy pod Poisona, no to tutaj raczej będzie zawsze, zawsze lipa dla niego. Sekundę, sprawdzę, bo to tak chyba nie działa, prawda? Tak nie działa, okej. Okay. Ale byśmy chcieli Corrupted Crystal, to sobie tak, i to się połączy w Demonika. Super. Yy, nie wiem, czy bym nie, nie chciał nawet sprzedać tego. Bo to nie jest jakieś turbo potrzebne, a dorzucimy tego bełta tu. Yy, wrzucimy to tak, zrobimy tak. O. I nawet coś takiego. No. Czekaj, tak czy tak? Bo już nie, nie, no tak. Chociaż kurczę. Czy ja nie chcę tej regeneracji trochę? Bo jeżeli dobrze rozumiem, co daje nam te bo potem inside consume? A, to już tak nie działa. Add for backpacks. First potion inside consumed. Gain a random buff. Ok, four potions inside. Cleanse trzy, cztery debuff. Ale... Okej, dobra. Sekundę, zastanówmy się. E, czyli to nie działa też tak, bo już nie pamiętam, jak to działa. Bo już tyle jest tych, tych buffów, debuffów, się człowiek myli. Okej, pot after being consumed also applies the effect of the potion. Okej, czyli chcemy na pewno, żeby, żeby, żeby ta, ta potka aktywowała tą też potkę, bo dwa regeneracji chyba jest lepsze niż, niż po prostu w późniejszym czasie tamte, tamte rzeczy tak naprawdę. Więc możemy zrobić coś takiego. To jest teraz fajnie nam, fajnie się nam generuje. Tak samo możemy tutaj to dorzucić. Tak samo elegancko będzie się działo. No, tak to zróbmy. I to nam się połączy. Ok, let's go. Lecimy w to. No i liczymy na to, że będzie dobrze, prawda? Dobra, testujemy. Okej. Mamy regenerację już załadowaną. Ten poison w miarę się stakuje. Co prawda tutaj powinniśmy więcej tego nakładać. Żeby poisona jeszcze więcej nakładać, ale chyba jest bez szans przeciwnik. Ile na ten moment yy, regeneracji wrzuciło? A nie, bo to jeszcze nie jest yy, ta ulepszona. Ale dobra, no gdzie jest demonik? Fatigue, Emerald, fly, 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 fly. Death Sky, jest demonik. osiem damage'a, no to to nie jest źle tak naprawdę, dosyć sporo, patrząc na to, że... O kurde, na jeden H P w ogóle? Sądziłem, że to jakoś lepiej wyjdzie. Tak szczerze mówiąc. No ale dobra, no. No nie wyszło jakoś tragicznie. Dobra, i mamy to fajnie teraz połączone. Teraz się musimy skupić na... Yy, nie wiem, czy nawet bym nie chciał tego sobie dorzucić tu.
No to się wydaje dosyć... Gdzie to się wydaje po prostu solidniejsze. Możemy zrobić też... Aha, tylko pytanie. Dobra, sekundę. Jak ja to sobie odrzucę, dołożę sobie tak. Teraz mogę to sobie poprzestawiać. O tak, właśnie tak chciałem poprzestawiać. I to powrzucać tutaj, żeby ten armorek nam się łączył. Tak czy nie? Czy tak chcę? Chyba nawet tak. Możemy to wrzucić tu, to połączyć tu. Eee, hmm. Inaczej. Inaczej czy nie inaczej? Jak zrobimy tak i tak, no to to jest o wiele lepsze w tym wypadku. No. Żeby jak najwięcej nam aktywowało po prostu y, tego Poisona, prawda? Dobra, no i co? I teraz głównym, główną rzeczą, którą, na której chcemy się skupić, to jest przede wszystkim y, szukanie tych. Mm, szukanie potek dodatkowych, tych y, flasków. Możemy też y, ten, zarezerwować sobie tego leatherbaga i lecimy dalej. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało w praktyce. Okej, tu chłopiec pod staminę, więc on wydaje mi się, że może się szybciej nastakować niż ja. Ale zobaczymy, może nie będzie źle. Może będzie okej. No póki co jest, jest przyjemnie. Zobaczymy. Też troszkę będzie brakować chyba. Oj, definitywnie brakowało. Wow, zmiótł nas z planszy, <laughs> szczerze mówiąc. Kurde, no niedobrze, niedobrze. Ale okej, no trudno. Bywa i tak, prawda? Mm, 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 mm. Dobra, szukamy flaski. Jest kolejna flaska, super. No to to jest rewelacja w tym momencie. Robimy coś takiego. Na pewno. I coś takiego. No i w tym wypadku możemy zrobić tak i tak. To nam się fajnie połączy. Tylko ja bym chyba wolał nawet tak zrobić. Albo tak w ogóle. Dokładnie. Bo jak to się będzie aktywować, to nam aktywuje regenerację. No, tak, tak musi być. Bo wiecie, o co chodzi. Yy, ta potka narzuca nam tutaj, więc one się odpalają od razu, prawda? Yy, no, zawsze na start praktycznie się odpalają. Więc ona wrzuci nam regenerację dwójkę z tej potki. I tak samo one się zużyją, nastakują się, będziemy mieć dużo poisona, więc ten Demonic Flask się odpali, zada dużo obrażeń, raczej zestyluje dużo obrażeń i tak samo jak będziemy mieć pięćdziesiąt H P, to już dużo, dużo tego poisona będziemy mieć na przeciwniku nastakowane. Więc on tak samo będzie nam odpalał y, tą flaskę, jak będzie miał pięćdziesiąt procent H P. Więc to wygląda dosyć solidnie póki co, prawda? Ja nie wiem, czy nawet tego Deathscythe'a drugiego bym nie chciał. Czy to nie jest overkill? Chyba nie. Zobaczymy, przetestujemy. W razie czego, no to trudno się mówi. Zobaczymy.
Okej, sprawdźmy tutaj. Tutaj on gra w ogóle na bardzo dużo tych swordów. I w sumie co oprócz tych swordów? No chyba po prostu Poisona jak najwięcej chce nakładać. Na to by wyglądało. Okej. Okej, dobra. I sekunda. czterdzieści osiem. Możemy wrzucić jakieś zero cztery i zobaczymy ten damage. Okej, damage wleciał teraz, w tym momencie. Sprawdźmy, ile zadał y, ten Regular Emerald, Wooden Sword, Poison Dagger, Nocturnal Health, Descale, Vampiric Armor, Fatigue, jest Strong Demonic. On zadał dwadzieścia pięć obrażeń i wyhealował nas o dwadzieścia pięć, plus jeszcze z regeneracji mieliśmy. I tutaj kolejny. dwadzieścia. No, dwadzieścia damage'u i dwadzieścia pięć heala. No to jest dosyć przyjemne. I kolejne. Teraz, no dobra, ale widzieliście, że też że aktywowało. Więc to jest no dosyć solidne. Chociaż byliśmy bardzo blisko, bo on bardzo mocno nakładał tego Poisona. No definitywnie. Strasznie mocno nakładał, ale się udało, więc fajnie. Trzeba się cieszyć z tego. Okej, teraz tak. Mamy fajnie dwa, dwie flaski. Jakbym chciał dorzucić, to bym musiał dorzucić coś takiego. Prawda? Tu inaczej. Sekundę. A, już kupiłem w ogóle, wow, w sensie... Widzę, że człowiek czasami jak pomyśli, to no naprawdę. No musiałbym coś takiego zrobić. No to idźmy w to. Później można nawet tak i dorzucić kolejną flaszkę. O, coś takiego. Tak samo tu byśmy chcieli to połączyć, a raczej tak. Tego kapa możemy sobie tutaj wrzucić. Yy, no i jak najbardziej kolejny ten. Kolejny armorek. Bananików możemy tutaj też powrzucać, bo kurczę, no czemu nie? Jak na razie póki co, no nie widzę innej sytuacji. Ej, chyba tyle. Lecimy. Czyli teraz, żebyśmy policzyli, o to jest sto procent i tu jest sto procent, czyli mamy plus razy, razy dwa razy trzy. Okej, czyli jak my mamy trzy, to mamy dziewięć, osiemnaście z jednego. To jest dosyć, kurde, to jest sporo. trzydzieści sześć, plus jeszcze ten Fly Allergic nakłada trzy, a nie jeden. On tutaj jest z dwóch stron. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wydaje mi się, że to jest dosyć solidne.
Ale póki co. No ale on ma ściąganie Poisona. Wow, w sensie... <laughs> W sensie tu się, tu się na, nacieszyłem grą tak naprawdę. Nacieszyłem się niemiłosiernie. Ale dobra, no nieważne, trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej, prawda? Czasami tak bywa, że człowiek myśli, że jest dobrze, a jednak nie jest dobrze. I tyle. Hmm. To ma jakiekolwiek różnicę? Nie no, to, to zróbmy to tak po prostu i tyle. I szukamy kolejnych potionów. Nie ma. Nie wiem, czy bym fleta nawet nie wziął. Za trójkę? Kurczę, tutaj go gdzieś dorzucić. Czemu nie? Dobra, przetestujmy to. O Jezu, ile on ma... Jaką on ma defensywę mocną. No dobra. Mamy nakładać... Ja cię kręcę! Ja cię kręcę, sześćdziesiąt tych. Ile? Poison dwieście pięćdziesiąt, ale mieliśmy tak. Strong Demonic Flask. Yy, bo to było zadane dwadzieścia pięć obrażeń z tego, z Strong Health Potion. Bo się odpalił Strength Potion. Dlatego się odpalił tak samo ten drugi. I on zadał kolejne dwadzieścia pięć obrażeń. Ale jestem ciekawy, gdzie jest aktywacja zwykłego Demonic Flaska. O, tutaj. Był, y, było zadanie Demonic Flask zadał dwadzieścia cztery, a i tu kolejny zadał dwadzieścia jeden. Czemu dwa razy dodał? Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, ale wiem, że to ładnie działa. <laughs> To tyle trzeba, tyle trzeba wiedzieć nam, szczerze mówiąc. Póki co tak naprawdę. Okej, tutaj, no tutaj jest rewelacja. Wkładamy to. Za trójkę, kurczę, to jak za darmo. Właśnie, w ogóle te Burning Coal co dają? Start of battle gain resist. Aha, czyli dajemy dwanaście armora. Albo change to deal on hit sześć procent damage więcej. Uuu, to chyba chcemy tak zrobić. I w ogóle musimy szukać tych coali, bo one są, kurczę, one są mocne. One są giga mocne. Jest coal. Fajnie nakładamy. Kolejny y, ten. Kolejny dragon. Nie wiem, czy bym go nie wziął. Mógłbym wziąć w sumie. Zamiast tego banana, tak naprawdę ten banan dużo nie daje już w tym, tym et-, na tym, na tym etapie gry po prostu. Tutaj nic ciekawego. Tu chyba tak samo nic ciekawego. No dobra, no to skipnijmy i lecimy dalej. I testujemy. Oj, też jest y, ten przeciwnik z ściąganiem Poisona. No to będzie problem z tym tutaj wygraniem.
Chociaż on tego poisona tak jakoś szybko nie ściąga. Może... O, u, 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 u. No i pięknie. Elegancko. Dwie rundy zostały. No super. Tutaj nic ciekawego. A nie wiem, czy bym wziął. Nie, no chyba już za późno jest na takie kombinowanie. Ko o! That's right. To jest ważne. To blokujemy. Niech to nam się połączy. Super. Tylko, że dorzucamy to. Dobra, inaczej. Zrób tak jak było, to się niech się połączy. E, rolka i szukamy jeszcze... Wezmę tego stone'a, ale szukamy jeszcze... Tego szukamy. To na kolejną rundę już. I lecimy dalej. Dobra. Sprawdźmy to. Jest poison nakładany. Tylko nie, nie dropło dużo tych, y, tych poisonków, kurczę jednak. Uuu, ale hit! <laughs> Ja cię kręcę. To powiem wam, że bardzo przyjemny jest ten buildzik, naprawdę. Chyba wydaje mi się, że jeden z przyjemniejszych takich buildów tego typu. Nie wiem, czy nawet nie tak. Wolał. Czy wolałbym tak? Chyba tak bym zawolał. Jednak zostawił, zostałbym przy tym. Dorzucimy Burning Coal'a, bo czemu nie? Eee, I co, i co, i co? U, kolejna flaszka. No chyba muszę. Prawda? To chyba jest tak, że, że aż trzeba. Ale chyba mogę nawet zrobić lepiej, bo mogę zrobić tak i tak. No. Tu poprzekładamy i teraz ta flaszka się odpali z tych dwóch. W sensie nałoży też staka na te dwa. No to to jest rewelacja. Coś innego, kolejnego, jakieś fajne rzeczy, niekoniecznie. No to chyba koniec, koniec gry, no. Mam nadzieję, że wygramy ostatnią rundę i easy game. Sprawdźmy. Okej, on nie ma ściągania poisona. No to tutaj będzie ładny, ładny stack. Sekunda. Oglądajmy to. Powoli. Okej, sześćdziesiąt trzy poisona. Okej, i teraz flaska za chwilę się odpali, czy się nie odpali? Nie odpali się jeszcze, kurde. Ty, tutaj może być... O nie, dobra, teraz się będzie odpalać. dwadzieścia. Jest tick. I się wyhealowaliśmy po czterdzieści trzy. Okej. Chociaż on wbije bardzo dużo. Oj, to tu może być dętka. Wleciał ten blok i za sto czternaście dostaliśmy hita. Wow. No dobra. No bo te Lump of Coal się nastakowały. No tak, no ten hammer bił po pięćdziesiąt obrażeń. To tutaj jakby musiał, musiał bić dużo. Ale de facto bardzo fajny jest ten buildzik, powiem wam.
No jeszcze byliśmy stunowani co jakiś czas. Kurczę, no fajne to jest. Jeszcze jakby tych flaszek, yy, yy, tych potionów było, tych zielonych było więcej, to o wiele lepiej by to wyglądało. Bo mieliśmy za dużo tych demonic flaszek, a za mało zielonych. Ale i tak wydaje mi się, że super to wyszło. No nic, zostawcie łapkę w górę, komentarz i widzimy się w kolejnym odcinku. No i testujcie. W razie czego dajcie komentarz, czy wam też yy, siadł ten build i, i ten, ten, ten rodzaj gry. Trzymajcie się. Pa, pa!